Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Banjo-Kazooie. Tak, wlecieliśmy sobie już do środka tego koloseum i mamy tutaj kreta. Z tego co mi się wydaje i o, nie chciałem do działka wchodzić. Tak, całkiem ładne koloseum od środka, tutaj pewnie gladiatorów trzymali, czy czegoś, czy coś takiego. O, pizza. Co? Będziemy rozwozić? Okej, to może być całkiem trafne podejrzenie. No tam jest taki, taki wichajster. Ty, może by go w sumie zmienił? Okej, no będziemy pewnie pizzunię roznosić, nie? Uuu! Wypieczona! Wiele pizzuń, dobre. Panie, naprawdę? Eee, handel to liczy, na przerwę idealne, no w sumie prawda, ale... Wiesz, mi się jeść pizza, a nie mi się robić pizza. My to raczej pod spożycie hurtowe podchodzimy, także... Zimny żart i słaby temat. Okej, o tej pizzy wiem wszystko. Dobra. Zaparkuj pizzowózek, ojeny. Tylko jej nie zjedz, kurczę, cholipka. To prawda, dużo prosi. A wypłata, coś ten? Dobra, jeśli będzie zimno, będzie źle. Pizzowózek nie będzie latał pewnie. A ja nie wiem, jak tam wjechać. Ojej, to będzie problem. Log. Dzięki H G W. O nie, on ma skrzydła, czekaj, to, to może mieć sens w zasadzie. Rozkładane skrzydła, ej, ja bym chciał. Czekaj, gdzie pizzowózek ma miejsce na pizzę? Tutaj chyba. Dobra, wysiadamy. No, bym trafił. Eee, dobra, puśćmy. Wróć, dobra. Chcemy jeszcze raz, bo zakładam, że on jest tak zaparkowany, że jeśli go nie ruszymy, to będzie można to zaparkować. Znaczy, że to... A nie, on nie jest zaparkowany. Dobra. Powinno być w porządku, tak? Mamy taką nadzieję. Ideolo, ideolo, puść, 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 puść. Trzeba drugim miksem jeszcze raz nadusić. Dobra, mm, jak się stąd wyjeżdża? Ja tu w sumie wjechałem, ale... Wyjechałem tamtą stroną, mam nadzieję, że stąd też jest jakiś wyjazd. Hmm, co za sugestywne barwy, tak swoją drogą na tym wózku. Gdyby jeszcze nie było tego wielkiego napisu pizza, byłoby o wiele łatwiej, jak zakładam, to rozwozić. Ej, swoją drogą, nie wiem też. Nie wiem też, cholipka, gdzie tutaj mogę nie tyle parkować, co? Jak ja mogę to rozdać w ogóle? Dobry. O, pizzunia!
Mam ci to oddać? Nie, co tu ma być? Nie mam pojęcia. Dobra, pizzunia wypadło. Dwie ci dałem, ty kolego, co to jest? Żadne tu for... Cholipka, nie możemy tego wziąć już. Cholipka, no to dostał dziad tu for you. Z Afriko. Barbarzyństwo. Okej, okay, chyba właśnie mi wystygła pizzunia, jeśli dobrze myślę. Niestety. Ale by się przydało też taki podajniczek, który by powodował, że mi to spada. A, on, dobra, o, my mamy taki podajniczek, tylko pizzuń chyba nie mamy? A nie, mamy, dobra. Do góry zią. Już się martwiłem, dobra, tutaj może być ciężko jeszcze lecieć. Okej, czyli trzeba ewidentnie na raz im to wszystko tu załatwić. Żeby dostać złotko, nie? Tak. Okej, co, został jeszcze jeden zawodnik i pewnie nie mam pizzy, nie? No nie mam. Dobra, ty, ale myślę, tutaj puzelek będzie w pełni wystarczający. Ile to było? cztery czy pięć? Hmm. W sumie może by dał radę zrobić to na... Na to trofeum? Tylko właśnie pytanie, czy tam myśmy wydali za dużo, czy tam wypadły nam po prostu? Myślałem, to to wypadło po prostu. Dobra, cztery pizzunie, żeby się ogrzewały same od siebie. Jak zrobimy to na puzelka, to chyba i tak zakończymy niestety. Znaczy niestety, okej, wybraliśmy dłuższą trasę, to, to tak myślę. Tak, nawet na pewno. No dobra, trudno się mówi. Ech, kurierzy tak czasami mają. Brak instynktu samozachowawczego. Może nasz napiwek. Okej, no tamto loże. Okej, ale ewidentnie, żeby dostać e, trofeum, trzeba tu zabrać wszystkie pizzunie na raz. To potrzebne dwa podejścia. Jak blisko muszę podlecieć? Pana, tutaj. Okej, pewnie taki krąg o szerokości naszego samochodu jest tutaj. Coś tam mówił nam ziomek, pewnie, że go potrąciliśmy. Mam nadzieję, że nie. Ale nie przeczytałem. Pestunia, tak? Zadowoleni. No, nie dostaliśmy napiwków niestety. Dobra, ale to co? Zapisujemy, idziemy. Trzy puzelki dalej. Nie starczy nam na kolejny poziom, nie? No nie. Ewentualnie cztery, ale czekaj, dobra. Po... Zapiszmy sobie to jeszcze raz, tylko dla mojego świętego spokoju. No nie, nie mam ochoty tutaj się z tym szarpać dalej. Okej, powrót. Będziemy mieli zaraz dziewiętnaście puzelków. Za dziewiętnaście puzelków na coś się otwiera? Pewnie nie, za dwadzieścia by się otwierało. Eee, super części, tak, ale potrzebujemy nie gwizdka, tylko klaksonu do tego. <clears throat> Hmm, jestem ciekawy, w jakim przełożeniu tutaj ma ta gra na rzeczywistą fizykę. No, tam coś wspominali o opływowości, tutaj faktycznie waga ma znaczenie. Pewnie to jest to postawienie do wzoru, prawda? Ale mimo wszystko. Hmm. Oto jest pytanie, czy inżynier pojazdów budowałby tutaj lepsze pojazdy? Zgodnie z logiką tej gry. Pewnie tak, tak w zasadzie. Okej, puzelko bank. Tam już chyba będzie bank puzelków od Tygryska, ale to na razie chyba zignorujemy po prostu. Mieliśmy cztery trofea T T? Nie wiem. No znowu krzyczeli, że przemyt i tak dalej. No, no będą, no co zrobić. Okej, za dziewiętnaście to nie brzmi jak liczba, która by nam która by nam miała, powiedzmy, zapewnić jakieś bogactwo w otwieraniu drzwi.
Już się bałem, że nie trafiłem. Tak troszkę na styk. No dobra. Ech, ta policja jest tutaj dziwna. W sensie, no mo może potem się będą jakoś rozwijali, nie? Ale jak na razie to tak troszkę jest to... Może nie tyle zbędne, co niewiele zmienia. Okej, nie nauczyłem się tego, nie? No nie. <laughs> Że jak tędy zjeżdżać, to prosto. Dobra, no to co, puzelki again, nie? O, może bolatek na puzelku. To jest ciekawa koncepcja. Puzelki jako środek transportu zamiast tym oddawać. Może dlatego H G W jest zbierę. To przemyt znowu. Dobra, to nie rób mnie tego. No sam sobie bardziej szkodzę niż oni mi. Co to miało być? No, przypadek, kolego, no. Okej. Tam jest Gruncia jako boss. Ej, my tam chcemy iść. Dobra, chcemy tam podjechać, czy chcemy tam iść? No, pa, panie Hipciu, no niech pan nie, nie przeszkadza, ani nie przesadza. Tędy, tędy. Tak, nie? Nie, nie wiem. Nie, wróć. Nie tędy. Tędy może? Czekaj, dostałem laga mózgu właśnie. Którędy się tam można było dostać? Dobra, podlećmy z teleportem, dobra. Eee, Pałac Bingo, nie, misja teatralna. <laughs> Nie, tu chciałem. Chociaż tyle, że to było szybkie. Misja teatralna. No w sumie tak, teleporty tutaj nie wymaga ładowania. Co by znaczyło, że ta mapa nie, nie waży jakoś dużo. Bo ewidentnie po prostu nas, nam dodają efekt dźwięku, efekt jakby wizualny plus <clears throat> teleportia. Dobra, czy tutaj wszystko odblokowaliśmy na, na drugim poziomie? Tak, lootbox. <clears throat> No tak, to będzie klasyką, czyli walka z Gruncią. No dobra. Okej, czy jakieś ulepszenie? Pewnie to będą sprężyny, znając życie. Jeśli dobrze myślę. Albo pławiki. Tak, bo jakie ja pamiętam, jakie rzeczy możemy, jakie rzeczy możemy się spodziewać. Pławiki powinny być wcześniej chyba. Tak, zmieńmy pojazd od razu. Hmm. Pławik, oprócz pławiku powinniśmy mieć sprężynę, oprócz sprężyny powinniśmy mieć laser bodajże. I oprócz lasera powinniśmy mieć yy, nie, nie gwizdek, tylko klakson zapewne. Dobra, Gruncia, lecę do ciebie. Jędzo, ty moja. Aha, no tak, on nie bardzo chce latać jak helikopter. A, jednak się udało. No dobra. Tak, możecie powiedzieć, że no nieznajomość tych terenów będzie mi bardzo szkodziła. Po części jest to prawda. Ale wiecie. Zawsze można kliknąć replay. To okej, nie zahaczyliśmy. Ta kamera bywa niesforna przy tym lataniu. Znaczy nie tylko przy lataniu, aczkolwiek... Okej, to będą pławiki. <laughs> Są nas po tej battle arenie. Chodź, Grunciu, odwróć się, tu jestem. Okej, chciałem zaatakować Zniaska i jakby to wykraść, ale chyba jednak nie. Ptasior i Michu! Mmm, przeryka. Ja wiem, to już było. Ruszać zadki, by fluber nie służy jako zbiornik na kocie odpadki. Czym jest fluber? To jest dobre pytanie.
Mm, zapchlana kocica, tak. Też mam kota na kolanach. Jakby coś mruczało czy coś, to, to się nie przejmujcie, to jest naturalne. Tak, nikt tu nikogo nie zmusza, prawda kocie? Siedzi kot naburmuszony. Okej, Butlewski zamknąć konsolę, dobra. Mhm, że będzie jeszcze więcej narzekania, bla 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 bla, to prawda. Pides zostawi tu swój zakalec. Pides to chyba jest ten kot. Wyścig, no dobra, jak pokonamy wyścigu. <laughs> Odrzutowiec? Once again. Mm. Niedobry kotek. Dobry kotek, mój dobry. Ale ładny krokodyl. Znaczy no, taplanie się w bajorku to nie jest dbanie chyba o higienę, ale... Dobra. Gruncie pozwala Pidlesowi używać baseniku konsoli jako kuwetki. Ech, basen konsoli. Jeszcze bardziej zdziwiające jest to, że powstrzymać ją można tylko przez wyścig. Zwycięstwo w wyścigu. Ona na wodzie, ja na lądzie. Jakby był w powietrzu, to co by było wtedy? Okej, nie no, no, no Wonder Motor, no. Próbujemy, potem znowu powiem, że eh, jednak tym to nie i, i znowu zmienimy coś innego. Żeby tylko nie mieć tutaj łączonych śmigiełek, dobra. Nie, w zasadzie mamy tyle par, pary tutaj, że to chyba nie będzie większym problemem na szczęście. Tak, to nawet bez silnika odrzutowego, to w zasadzie jest dosyć ekonomiczną opcją. Co się stało? No coś się przewróciliśmy. No to się zdarza. Co mnie nie powinno wcale dziwić potem, że bawię się. Tu strzela do nas. Jeden za jedna. Dobra, ale okej, na, na lądzie jesteśmy szybsi. Mimo wszystko i stabilniejsi na pewno. O, cześć. Nasza część. Potrzebujemy automatycznego mambo, naprawdę. To tylko jest taki dylemat, że nie wiem skąd go zdobyć. Oj, ładna jest ta woda, tak swoją drogą, jak chodzi o efekt. Przestań mnie atakować, dziadu jeden. Barbarzyński ty. R B? Nie, dobra, nie trzeba R B. Dużo jeszcze tego? W sensie, no, ja wiem, już któryś raz enty z kolei widzę jakąś tam część. Mam nadzieję, że nie był jakiś silnik ważny czy coś podobnego. Paliwo na pewno nie odpadło. Tak, bo gdyby nam odpadło paliwo, byśmy nie mogli jeździć. To było problematyczne. Okej, Grunciu, nie mam pojęcia ile do zera przegrałaś, nie? Ale... Ale troszkę frustrujące są te wyścigi <laughs> miejscami. W sensie, ja wiem, to też nie jest do końca uczciwe. Bo ja nazbierałem te skrzynek, tak? Jestem przygotowany, więc teraz bossy po prostu są no, takim trochę bardziej zaawansowanym zapychaczem. Ech, mój plan zniweczony, miś pierwsze miejsce bierze. Ten kot jest gorszy niż Klungos. Tak powiem szczerze. Okej, pławiki dostałem, super. To nie jest tak, że mam już lepsze rzeczy.
Okej, można sprężać, można rozprężać. Nie skacz, nie skacz, już spokojnie. Wszystko się zebrałem, nie? Co, znaczy no prawie wszystko, ale to co tam zostało, to już nie chcemy jej brać. Okej, te Jinjo, których tutaj nie, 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 nie męczymy, to mogą nam się zemścić, bo jest król Jinjo i z nim też będzie jakiś, był jakiś quest, chyba Bingo Jinjo, czy jakoś tak. I tam za wypełnianie tego dawali, dawali, dawali nagrody. Tymi puzelkami. Tam też mogło być coś ważnego. Ty może tam był klakson? Jeśli tak, to to będzie trzeba ponadrabiać troszkę tych wyzwań Jinjo. Ale wiemy na razie, że faktycznie mamy problem, znaczy problem, że mamy tyle wygody, że mm, prawie nigdzie nie ratowaliśmy tych dżinów. W związku z czym, gdzie byśmy nie poszli, to było w porządku. Okej, pokonałem gruncie w sieci Logbox. Tak więc pławiki są teraz twoje. Dodałem do swojego wózka. Okej, możemy się przeprawiać przez wodę. <laughs> Latać już potrafi. Co to się stało się? Dobra, nieważne. Okej, trzydzieści sześć. No nie będziemy mieć trzydzieści sześć. Pięć puzelków! Dobra, to, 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 no, kuszą, nie? Dosyć mocno. Pięcioma puzelkami. Pięć puzelków, pięć trofeów to brzmi prawie jak sześć puzelków, nie? A mieć sześć puzelków, a nie mieć sześć puzelków, to... Ktoś dzwoni. Hmm. Ej, w sumie... Gruncia. Krótszy odcinek. Ktoś się pewnie zaraz będzie tu do drzwi. Hmm, może by to trzymać? Okej, to może dzisiaj bardziej wyjątkowo. Jest to pomysł. Całkiem dobry chyba. Dobra, no to cóż. Dzisiaj będzie krócej. Mam nadzieję, że się podobało. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas. I cóż, pozostaje mi wam życzyć miłego dzionka. Sorry, że krócej, ale może się spodoba. Misiu, niegrzecznie misiu, nie grzebać. <laughs> Hej, do zobaczenia.